Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Tak, pierwszy odcinek po kolejnym formacie systemu. Ale mniejsza z tym. Wszystko działa? Działa. Więc w porządku. Odwiedzamy tutaj właśnie rodzinę Billa. Okazuje się, że rodzina Billa żyje w Fuchsia City. Tak naprawdę dlaczego Bill przeniósł się na tamten przylądek? Nie wiem. Być może dlatego, żeby mieć spokój, ale to jest taki przylądek zakochanych, więc raczej sporo osób go odwiedza. Zresztą widzieliście, ile tam jest trenerów, więc nie do końca rozumiem po co. Może wygnano go z miasta przez jego dziwne zainteresowania. Naprawdę, kto wie, kto wie, ja się wtrącać nie będę. I pamiętacie, kiedy powiedziałem wam, że... <clears throat> Przepraszam, mam taką chrypkę. Pamiętacie, jak powiedziałem wam, że HM-ów nie można kasować samemu, jest pewien człowiek odpowiedzialny za to. To jest właśnie ten człowiek. Jeżeli nauczyliście swojego Pokemona jakiegoś ruchu, który chcecie skasować, a jest to HM, czyli ruch, którego sami usunąć nie możecie, on wam pomoże. On wam pomoże, może skasować jakikolwiek HM, więc to nie jest nieodwracalne. Na całe szczęście to nie jest nieodwracalne. Wytrenowałem troszeczkę moje Pokemony. Złapałem kilka Pokemonów. Złapałem kilka Pokemonów, które zaraz wam pokażę właściwie. Tutaj jest... Aha. Sekundę. Halo? <laughs> Dobra, telefon. Ten człowiek jest bardzo ważny. Porozumiewa się on z nami w języku, którego jeszcze nie jesteśmy w stanie zrozumieć, ale po otrzymaniu specjalnego przedmiotu, który pozwoli nam go tłumaczyć, on poda nam bardzo ważne informacje. Widzicie, to jest taki język starożytny najwyraźniej i zresztą jak sami widzimy, są tutaj skamieliny. I ludzi posługujących się starożytnym językiem nigdy nie należy ignorować. Jest bardzo ważne. Ten człowiek będzie nam przydatny później, uwierzcie mi. Ten człowiek natomiast to... Nie wiem, czy go poznajecie już, czy nie. Jestem Fishing Guru, a właściwie jego starszym bratem. Po prostu Dobra, dalej. Bla, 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 tak uwielbiam wędkować, bla, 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 coś tam, coś tam. I daje nam dobrą wędkę. Właściwie to jest zabawne, że poszedłem do tego miasta inną drogą. Znaczy tamtą drogą, którą poszedłem, ponieważ po drodze zyskałem super wędkę, czyli najlepszą wędkę w grze. A teraz zdobyłem dobrą wędkę, czyli drugą w kolejności. To jest tak. Stara wędka, dobra wędka i super wędka. Innych wędek nie ma, o ile się orientuję. Dobra wędka pozwala nam łapać również Pokemony W akwenach, oczkach wodnych i takich tam. Jednak są one trochę słabsze niż Pokemony, które złapalibyśmy przy użyciu <clears throat> super wędki. Widzicie, przy użyciu super wędki nigdy nie złapiecie na przykład Magikarpia. Przy użyciu dobrej wędki Magikarpia już złapać możecie, aczkolwiek będzie on miał taki 14-15 poziom. A propos Magikarpia właściwie. Od razu pójdę do centrum Pokemon, aby wyciągnąć z niego fileta i zobaczę, ile waży. Być może dostanę jakąś nagrodę za to. I zastanawiam się, czy dzisiaj pójść do Kogi, czy nie. Zobaczę, zobaczę. Nie, nie nagrywałem nic, nie robiłem żadnej sesji próbnej, po prostu próbowałem walczyć ze wszystkimi trenerami, z którymi nie walczyłem na wizji, aby <clears throat> wbić trochę poziom, troszeczkę pieniędzy zyskać i żeby nie stali mi już na drodze. Zaraz, zaraz. Okej. Filet jest już w moim party i od razu pokażę wam, jakie Pokemony złapałem. Oczywiście Kraba, Rada i Gyaradosa. Złapałem Gyaradosa. Przy użyciu super wędki można złapać Gyaradosa właściwie tuż obok Fishing Guru i w niektórych innych miejscach na świecie. I mówiłem już, co to jest Gyarados, tak właściwie Pokemon wodno-latający. Bardzo rzadko można go spotkać na wolności i bardzo łatwo popada w złość. W napadach wściekłości może niszczyć nawet całe, całe nadbrzeżne miasta. To jest potężny Pokemon i właściwie uważam, że bardziej opłaca się złapać Gyaradosa niż trenować Magikarpia, ponieważ widzicie, Gyaradosa można złapać już na 18 poziomie, czyli wcześniej niż powinien wyewoluować, co właściwie się opłaca. Będzie silniejszy chyba. Złapałem również Ditto, tak Slim Jim. Parę osób mi wytknęło, że ominąłem Ditto. Rzeczywiście ominąłem Ditto, można go złapać w tym samym miejscu co Radę. Fu, co Venonata. I Ditto to jest Pokemon typu normalnego, który zna tylko jeden atak, transformację. Jego nadzwyczajna umiejętność do kopiowania genów przeciwnika pozwala mu się wręcz w niego przemienić i przejąć wszystkie jego ruchy i umiejętności. Ciekawy Pokemon, ale ja nigdy go nie używałem. Złapałem również Kwokę, Pidgeotto. O Pidgeotto już mówiłem, znowu można go złapać w tej samej trawie co Ditto i Venonata. To właściwie tyle. A, jeszcze. Obiecałem, że zmienię imię mojego Cubone'a na jedne z zaproponowanych przez widzów. I jeden widz zaproponował, aby zostało Robert. I właściwie wiecie co? Imię Robert naprawdę mi się podoba, więc takie zostanie. No, wybaczcie, ale takie zostanie. Robert. Aha, również pokonałem kolejnego Snorlaxa. Pokazywałem wam, gdzie jest tam ten Snorlax i niestety znowu nie był shiny. Na szczęście zdobyłem z niego resztki jedzenia, które od razu dałem dla drugiego Snorlaxa. Teraz zarówno Archibald, jak i Snorlax są w posiadaniu resztek jedzenia. Szlak by to trzeba było sobie pod ten select jednak rower zostawić. Przecież dosyć często... Nie walczyłem z nią? Jakim cudem? Okej. Bo powiem tylko tyle, że była to nudna walka. Ze wszystkimi innymi walczyłem, widzicie? Nie rozumiem, dlaczego pominąłem tylko tą jedną, jedyną dziewczynkę. I pominąłem jeszcze coś tutaj po drodze, jestem pewien, ponieważ pamiętam, że... Kurczę, widocznie troszeczkę dalej trzeba było ustawić sobie ten rower. O, dokładnie. Z tym chłopakiem też już walczyłem, miał Nidorino i Nidorana chłopca. Tutaj znajdujemy natomiast żelazo. Żelazo i takie inne rzeczy wzmacniają statystyki naszych Pokemonów. Czas zobaczyć, czy filet to gruba ryba. Dobra, mniejsza z tym. O, wirg, czy to jest Magikarp? No, proszę, pokaż mi go szybko. A, tak, to jest Magikarp. Jakby sam nie mógł go wziąć. 33,7 cala. <laughs> Bo na sekundę zapomniałem, co to za jednostka. Wow, to wielki jest! Tak! I ludzie, to na 33,7 cala. To jest naprawdę duży Magikarp. Jasny gwint. Filecie, jestem z ciebie dumny w takim razie. Jestem z ciebie dumny. A i wracając na sekundę do złośnicy. Nie chodziło mi tylko o samo to słowo. Nie wiem, czy ktoś z was jeszcze pamięta, czy ktoś z was oglądał w ogóle w tamtym czasie te niedźwiadki z serduszkami na brzuszkach, już nawet nie pamiętam, jak się nazywały. Tam była złośnica. Tą jedną pamiętam. Miała fajny głos, była wredna jak jasny gwint, ale <laughs> lubiłem tą postać po prostu. A i nie chcę, żeby ktoś zaraz mi wyskoczył, że jedyne misie, jakie można oglądać, to gumisie, a nie jakieś z serduszkami na brzuchach. Mam to w nosie, oglądałem to czasami, nie pamiętam nawet czy często, czy nie, po prostu oglądałem. Pamiętam tego czarodzieja, pamiętam tego, co robił SSSSSS cały czas. Już nawet nie pamiętam, jak się nazywał, chyba na jakimś latającym rowerze jeździł. I złośnicę, oczywiście złośnicę też pamiętam, ale czarodziej był świetny. Właściwie to jest dosyć często spotykane, że wszystko, co u złych postaci widać, to tylko takie świecące w ciemnościach oczy. Ale jak często widać u nich poza oczami brwi. To było świetne. Zazwyczaj widać tylko oczy, które się tak zmieniają i można mniej więcej powiedzieć na ich podstawie, W jakim humorze jest ta zła postać, zazwyczaj w humorze nie najciekawszym oczywiście, ale tam były jeszcze te wielkie, długaśne, krzaczaste brwi. No jak często się to robi? <laughs> To było świetne. Już nawet nie pamiętam, jak się nazywał, ale pamiętam, że wyglądał świetnie. Tak. Okej, o czym tu jeszcze mówić? Nie wiem, właściwie zbliżamy się do tego miasta Safari Zone i trochę się obawiam wchodzić do Safari Zone, ponieważ jak już mówiłem, nie miałem tutaj próbnej sesji nagraniowej i prawdę powiedziawszy nie do końca pamiętam, jak się poruszać po tym dziwnym parku. O, mniejsza z tym. Wejdę, zobaczę. Wejdę, zobaczę, jak mi to pójdzie. Coś mi się wydaje nawet, że... Coś mi się wydaje, że wszedłem nie tam, gdzie trzeba. Co to za ludzie? Tak. <laughs> Okej. Ma ksywkę Slowpoke. To byłbym zapewne dumny z takiej ksywki. Ktoś mnie nazywa Slowpoke. Avanti! Szlak. Dlaczego tyle tu drzew? Słowo daję, to jest zoo. Mogliby chociaż... No, proszę bardzo. Avanti! Oczywiście wstęp kosztuje 50 czy 500? 500 pokedolarów, zdziercy. Ale za 500 pokedolarów dostajemy 50 Safari Boli, takich specjalnych pokeballi, troszeczkę jedzenia dla Pokemonów i możliwość przejścia 500 kroków w Safari Zone.